Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział pierwszy, wers ósmy.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Witajcie w kolejnym odcinku codziennego czytania Biblii. Kontynuujemy czytanie Księgi Sędziów. Dzisiejszy rozdział opowiada o końcu pewnej ery w relacji Boga z Izraelem. Nadchodzi nowy, niezwykle trudny okres. Anioł Pana pojawia się nagle bez zapowiedzi i wędruje z Gilgal, tego świętego miejsca, gdzie Izraelici rozbili obóz tuż po cudownym przejściu przez Jordan do Bokim, czyli miejsca płaczu. I od razu przechodzi do rzeczy. Przypomina, że Bóg dotrzymał słowa. Wyprowadził ich z Egiptu, dał im ziemię obiecaną ojcom, zapewnił, że nigdy nie zerwie swojego przymierza. Ale zaraz potem pada bolesne oskarżenie. To wy nie dotrzymaliście słowa. Zawarliście układy z poganami, zostawiliście ich ołtarze zamiast je zniszczyć, jak było przykazane. I wtedy następuje ten dramatyczny zwrot. Skoro tak postąpiliście, to Bóg też zmienia swoje plany. Ci poganie, których mieliście wypędzić? Zostaną, ba, staną się dla was pułapką. Ich bogowie będą was kusić na każdym kroku. To nie zemsta, to naturalna konsekwencja waszych wyborów. Sami sobie zgotowaliście ten los, bo zostawiliście pokusę tuż pod nosem, zamiast się jej pozbyć raz na zawsze. Jakże to znajome, ileż razy my też idziemy na kompromisy z tym, co nas niszczy, zamiast radykalnie z tym zerwać. Izraelici zaczynają płakać, stąd nazwa miejsca, i składają ofiary. Wszystko wygląda pięknie, ale czy to prawdziwa skrucha? Czy płaczą, bo żal im grzechu, czy tylko boją się kary? To pytanie wisi w powietrzu i dotyczy też nas, bo Bóg pozostaje wierny, nawet gdy my zawodzimy, ale czeka na naszą szczerą odpowiedź. Nie chodzi o religijne gesty, ale o serce, o posłuszeństwo. Ten fragment mówi nam wprost: sprawdź, czy twoja wiara to żywa relacja z Bogiem, czy tylko fasada. I pamiętaj, On zawsze dotrzymuje obietnic. Pytanie, czy ty chcesz dotrzymać swojej części umowy. Kochani, oprócz Księgi Sędziów pozostajemy w ciągu czytania Ksiąg Jeremiasza i pierwszej Księgi Kronik. Dziś kończymy Księgę Sofoniasza. Życzę wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem.
Stary Testament, Księgi historyczne, Księga Sędziów. Rozdział drugi. Anioł Jahwe w Bokim.
I wstąpił anioł Jahwe z Gilgal do Bokim i powiedział: Wywiodłem was z Egiptu i wprowadziłem was do ziemi, którą przysiągłem waszym ojcom. Powiedziałem: nie zerwę mojego przymierza z wami na wieki. Tylko wy nie zawierajcie przymierza z mieszkańcami tej ziemi, zbóżcie ich ołtarze. Nie posłuchaliście jednak mojego głosu. Co wy zrobiliście?
Dlatego też mówię, nie wypędzę ich przed wami, staną się cierniem na wasze boki, a ich bogowie będą dla was sidłem. A gdy anioł Jahwe oznajmił te słowa wszystkim synom Izraela, lud podniósł swój głos i zapłakał. I nadano temu miejscu nazwę Bokim i złożyli tam Jahwe ofiarę.
Śmierć Jozuego i jego pokolenia.
Gdy Jozue odesłał lud, synowie Izraela udali się każdy do swojego dziedzictwa, aby posiąść ziemię. Lud zaś służył Jahwe przez wszystkie dni życia Jozuego i przez wszystkie dni życia starszych, którzy przeżyli Jozuego i którzy oglądali całe to wielkie dzieło Jahwe, którego dokonał dla Izraela. Potem Jozue, syn Nuna, sługa Jahwe, umarł. Liczył sobie sto dziesięć lat. Pochowano go w obrębie jego dziedzictwa w Timnat Heres, na pogórzu Efraima, na północ od góry Gasz. Przyłączone do swoich ojców zostało też całe to pokolenie.
Nowe pokolenie.
Po nich zaś nastało inne pokolenie, które nie znało Jahwe ani dzieła, którego dokonał on dla Izraela. I synowie Izraela zaczęli czynić to, co złe w oczach Jahwe, służyli Baalom. Opuścili Jahwe, Boga swoich ojców, tego, który ich wyprowadził z ziemi egipskiej, i poszli za innymi bogami spośród bogów ludów, które ich otaczały, kłaniali się im i w ten sposób drażnili Jahwe. Jahwe zatem opuścili, a służyli Baalowi i Asztoret.
Gniew Pana i działalność sędziów.
Wówczas zapłonął gniew Jahwe na Izraela i wydał ich w rękę łupieżców, i ci ich łupili. Sprzedał ich też w rękę ich okolicznych wrogów i nie potrafili już ostać się przed swoimi wrogami. We wszystkim, do czego wyszli, ręka Jahwe była przeciw nim ku nieszczęściu, jak zapowiedział Jahwe i jakim Jahwe poprzysiągł, i bardzo ich pognębił. Jahwe wzbudzał jednak sędziów, a ci ratowali ich z rąk ich łupieżców. Lecz także swoich sędziów nie słuchali, gdyż dopuszczali się nierządu, idąc za innymi bogami i kłaniali im się. Szybko zboczyli z drogi, którą kroczyli ich ojcowie, słuchając przykazań Jahwe. Oni tak nie postępowali. A kiedy Jahwe wzbudzał im sędziów, to był Jahwe z sędzią, którego wzbudził, i wybawiał ich z ręki ich wrogów przez wszystkie dni tego sędziego, gdyż Jahwe litował się ze względu na ich wzdychanie z powodu ich gnębicieli i ciemiężców. Jednak po śmierci sędziego odwracali się i upadali jeszcze niżej niż ich ojcowie. Szli za innymi bogami, służyli im i kłaniali się im, nie porzucali swoich postępków ani swojej upartej drogi. Dlatego zapłonął gniew Jahwe przeciw Izraelowi, także powiedział: ponieważ ten naród przestąpił moje przymierze, którego przestrzeganie przykazałem ich ojcom, nie usłuchali mojego głosu, to ja także nie wydziedziczę już przed nimi żadnego spośród narodów, które pozostawił Jozue, gdy umierał, po to, by przez nie doświadczyć Izraela, czy będą strzec drogi Jahwe, aby po niej kroczyć, jak strzegli jej ich ojcowie, czy też nie. I pozostawił Jahwe te narody w spokoju, nie wypędzając ich rychło, i nie wydał ich w rękę Jozuego.
Księgi Proroków Większych. Księga Jeremiasza, rozdział ósmy. Mowa w świątyni.
W tym właśnie czasie, oświadczenie Jahwe, dobędą z grobów kości królów judzkich i kości ich książąt, kości kapłanów i kości proroków oraz kości mieszkańców Jerozolimy. Następnie rozłożą je na słońcu i w świetle księżyca oraz w świetle wszystkich ciał niebieskich, które tak kochali, którym służyli, za którymi chodzili, których się radzili i którym się kłaniali. Nie będą zebrane ani pogrzebane. Staną się nawozem na polu. I wybrana będzie raczej śmierć niż życie przez całą resztę pozostawioną z tego złego rodu we wszystkich pozostałych miejscach, do których ich wygnałem, oświadczenie Jahwe zastępów. I powiesz im, tak mówi Jahwe, gdy ktoś upadnie, czy nie powstaje? Gdy ktoś się odwraca, to czy nie zawraca? Dlaczego więc odwraca się ten lud Jerozolima w nieustannym odstępstwie? Uchwycili się oszustwa, nie chcą zawrócić. Przysłuchałem się i usłyszałem, nie mówią właściwie. Nikt nie ubolewa nad swoim zepsuciem, nie mówi, co ja zrobiłem. Każdy odwrócił się i pędzi swoim torem, jak koń cwałujący w bitwie. Nawet bocian na niebiosach zna właściwe sobie pory, synogarlica, jaskółka i żuraw pilnują czasu swojego przylotu, lecz mój lud nie chce znać rozstrzygnięć Jahwe. Jakże możecie mówić, jesteśmy mądrzy i prawo Jahwe jest z nami? Z pewnością. Oto na rzecz kłamstwa działa kłamliwy rylec pisarzy. Wstydem okryli się mędrcy, przerazili się i zostali ujęci. Oto wzgardzili słowem Jahwe, jaką więc mają mądrość? Dlatego dam ich żony innym, ich pola zdobywcom, gdyż od najmniejszego do największego wszyscy oni gonią za niegodziwym zyskiem. Od proroka po kapłana wszyscy oni popełniają oszustwo i leczą złamanie córki mego ludu tylko powierzchownie, mówiąc pokój, pokój, a pokoju nie ma. Czy zawstydzili się, że popełnili obrzydliwość? Nie potrafią się też wstydzić i nie umieją się upokorzyć. Dlatego padną wśród poległych, runą w czasie, gdy ich nawiedzę, mówi Jahwe. Wyzbieraniem ich skończę z nimi, oświadczenie Jahwe, nie będzie winogron na winorośli, nie będzie fig na figowcu i liść opadnie, a co im dałem, przeminęło. Dlaczego tu siedzimy? Zbierzmy się i wejdźmy do miast obronnych i tam zamilknijmy, gdyż Jahwe, nasz Bóg, skazał nas na milczenie, napoił nas wodą zatrutą, gdyż zgrzeszyliśmy przeciwko Jahwe. Oczekiwaliśmy pokoju, nie przyszło nic dobrego, czasu uleczenia, a oto groza.
Od Dan słychać parskanie jego koni, od głosu rżenia jego ogierów drży cała ziemia. Nadciągają i pożerają ziemię wraz z tym, co ją napełnia, miasto i jego mieszkańców. Bo oto puszczam między was jadowite węże, na które nie ma zaklęcia, i będą was kąsać, oświadczenie Jahwe.
Modlitwa żalu.
Mój promyk radości nade mną? Żałoba nade mną. Moje serce omdlałe, oto, słuchaj, wołanie o ratunek córki mego ludu, jak ziemia długa i szeroka. Czy nie ma Jahwe na Syjonie? Czy nie ma w nim jego króla? Dlaczego drażnili mnie swoimi posągami, nicościami spoza granic? Przeminęło żniwo, skończyło się lato, a my nie jesteśmy wybawieni. Z powodu złamania córki mego ludu i ja jestem złamany. Chodzę w żałobie, ogarnęła mnie trwoga. Czy nie ma balsamu w Gileadzie? Czy nie ma tam lekarza? Bo dlaczego nie zabliźnia się rana córki mego ludu?
Księgi Proroków Mniejszych. Księga Sofoniasza. Rozdział trzeci. Sąd nad Jerozolimą.
Biada krnąbrnemu i splamionemu miastu ucisku. Nie słuchało głosu, nie przyjmowało przestrogi, nie ufało Jahwe, nie przybliżało się do swego Boga. Jego książęta pośród niego to ryczące lwy, jego sędziowie to wilki wieczorem, nic nie zostawiają na rano. Jego prorocy lekkomyślni to ludzie wiarołomni. Jego kapłani zbezcześcili świętość, pogwałcili prawo. Jahwe jest w nim sprawiedliwy, nie czyni nieprawości. Poranek za porankiem swój słuszny sąd wywodzi na światło, niczego nie brak. Lecz niegodziwiec nie zna wstydu. Wytępiłem narody, spustoszone ich baszty, wysuszyłem ich ulice, są bez przechodnia. Odłogiem leżą ich miasta z powodu braku ludzi, z powodu braku mieszkańca. Powiedziałem, na pewno się mnie przestraszysz, przyjmiesz przestrogę i nie zostanie ci odjęta siedziba mimo tego wszystkiego, czym postanowiłem cię ukarać. Lecz tym bardziej pośpieszyli, skazili wszystkie swe czyny. Dlatego poczekajcie na mnie, oświadczenie Jahwe, na dzień, w którym powstanę na łup. Bo mym rozstrzygnięciem jest zgromadzić narody, zebrać królestwa, by wylać na nie me wzburzenie, cały żar mojego gniewu, gdyż w ogniu mojej żarliwości będzie pochłonięta cała ziemia.
Wizja ostatecznej odnowy.
Potem natomiast zmienię ludom ich wargi na czyste, aby wszystkie one wzywały imienia Jahwe, aby służyły mu ramię w ramię. Spoza rzek, Kusz, moi wyznawcy, córka mego rozproszenia, przyniosą mi ofiary. W tym dniu nie doznasz już wstydu z powodu wszystkich swych czynów, którymi grzeszyłaś przeciwko mnie. Gdyż wówczas usunę spośród ciebie wyniosłych pyszałków i nie będziesz już wyniosła na mojej świętej górze. I pozostawię pośród ciebie lud pokorny i ubogi, oni uciekać się będą do imienia Jahwe.
Reszta Izraela nie będzie czynić nieprawości, nie będzie mówiła kłamstwa i nie znajdzie się w ich ustach języka oszustwa. Owszem, będą się oni paśli i odpoczywali, i nikt nie będzie ich straszył. Wiwatuj, córko Syjonu, wykrzykuj Izraelu, raduj się i triumfuj całym sercem, córko Jerozolimy. Jahwe odwrócił wyroki na ciebie, usunął twoich wrogów, królem Izraela jest pośród ciebie Jahwe, już więcej nie będzie straszyło cię zło. W tym dniu powiedzą do Jerozolimy: Nie bój się, Syjonie, nie opuszczaj swoich rąk. Jahwe, twój Bóg, jest pośród ciebie waleczny, On wybawi. Uniesie się nad tobą radością, uciszy w swojej miłości. Rozraduje się nad tobą z weselem, nad zasmuconymi świętem. Zbiorę ich, bo spośród ciebie byli, ciężarem była im pogarda. Oto zajmę się wszystkimi, którzy cię upokorzyli w tym czasie. I uratuję utykającą i zgromadzę rozproszoną i przywrócę im sławę oraz imię w całej ziemi ich zawstydzenia. W tym czasie sprowadzę was i w tym czasie was zgromadzę, gdyż obdarzę was imieniem i sławą wśród wszystkich ludów ziemi, przez to, że na waszych oczach przywrócę wam powodzenie, mówi Jahwe.
Późne księgi historyczne. Pierwsza Księga Kronik, rozdział osiemnasty. Zwycięskie wojny Dawida.
Następnie Dawid pobił Filistynów i ujarzmił ich i odebrał z ręki Filistynów Gat oraz jego osady. Pobił też Moab i Moabici, zostali sługami Dawida składającymi daninę. Dawid pobił także Hadadezera, króla Soby Hamackiej, gdy ten wyprawił się, aby ustanowić swoją władzę nad rzeką Eufrat. Dawid zdobył na nim tysiąc rydwanów, siedem tysięcy jeźdźców i dwadzieścia tysięcy pieszych. Wszystkie zaprzęgi Dawid kazał okulawić, a sobie pozostawił z nich sto zaprzęgów. A kiedy nadciągnął Aram Darmeszek, aby pomóc Hadadezerowi, królowi Soby, Dawid pobił u Aramejczyków dwadzieścia dwa tysiące mężczyzn. Następnie Dawid obsadził załogami Aram Darmeszek i Aramejczycy stali się sługami Dawida składającymi daninę. Jahwe zaś wybawiał Dawida wszędzie, dokądkolwiek ten się udał. Dawid zabrał też złote puklerze, które były na sługach Hadadezera i sprowadził je do Jerozolimy. Również z Tibszat i z Kun, miast Hadadezera, Dawid zabrał bardzo wiele miedzi. Z niej Salomon sporządził miedzianą kadź i słupy oraz miedziane sprzęty. A kiedy Tou, król Hamatu, usłyszał, że Dawid rozbił całą potęgę Hadadezera, króla Soby, posłał Hadorama, swego syna, do króla Dawida, aby zapytać go o powodzenie i błogosławić mu z powodu wojny z Hadadezerem oraz pobicia go, gdyż Tou był uwikłany w ciągłe wojny z Hadadezerem. Posłał też wszelkie naczynia złote, srebrne i miedziane. Również te król Dawid poświęcił Jahwe wraz ze srebrem i złotem, które przyniósł od wszystkich narodów, z Edomu i z Moabu, od synów Ammona, od Filistynów i od Amaleka.
Abiszaj zaś, syn Serui, pobił w Dolinie Soli Edom osiemnaście tysięcy i rozmieścił w Edomie załogi, i wszyscy Edomici stali się sługami Dawida, a Jahwe wybawiał Dawida wszędzie, dokądkolwiek ten się udał. W ten sposób Dawid królował nad całym Izraelem i stosował prawo i sprawiedliwość względem całego swojego ludu.
Urzędnicy dworu Dawida.
Joab, syn Serui, stał nad wojskiem, a Jehoszafat, syn Achiluda, był kanclerzem. Sadok, syn Achituba i Abimelek, syn Abiatara, byli kapłanami, a Szawsza był pisarzem. Benajasz, syn Jehojady, stał nad Kreteńczykami i Pletejczykami, a synowie Dawida byli pierwszymi u boku króla.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.